Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Dzisiaj mamy odcinek, który znowu zaczynamy bez kota, ale mam nadzieję, że zrekompensujemy sobie to innymi żywymi stworzeniami. Dzisiejszy odcinek, który dla Was przygotowałam, będzie odcinkiem o wielu książkach, które łączy jeden temat. A mianowicie będziemy mówić o książkach o drzewach. I będziemy mówić o książkach o drzewach, które ja mam w domu. Tak się składa, że od dzieciństwa czuję duży związek z drzewami i należałam do tych dzieci, które przytulają się do drzew, które pytają o wszystkie nazwy drzew, które chcą rozpoznawać drzewa same. Była we mnie zawsze ogromna ciekawość drzew. Postrzegałam je jako e, naszych współbraci, żywe stworzenia, nie jakieś e, e, przedmioty, tak jak niektórzy myśleli o drzewach, nie jako mm, surowce, jeśli można tak powiedzieć, ale jako stworzenie, z którym można rozmawiać, z którym można wchodzić w jakieś interakcje inteligentne. Było to wtedy jeszcze zupełnie niepopularne, a teraz, jak wiecie, zupełnie zmieniono sposób patrzenia na drzewa, także za pomocą, kurczę, za pomocą niektórych z pisarzy, o których dzisiaj będę wspominać. Może tak, rozpocznę ten odcinek opowieścią. Będzie to opowieść z książki zatytułowanej Drzewo opowieści, którą sama napisałam. Ona się ukazała w dwa tysiące piętnastym roku, nakład jest już wyczerpany, także już jej nie kupicie, jeśli jej nie macie. I jest tam pewna historia o tym, jak powstał świat. Ma to oczywiście związek z drzewami. Posłuchajcie. Dawno, dawno temu, kiedy jeszcze nie istniały lądy, a przedwieczny unosił się leniwie na powierzchni wód, kiedy wszystko było jednym oddechem Boga, a moment i wieczność znaczyły to samo, Stwórca usiadł, a w miejscu, gdzie przedtem znajdował się pod jego, a miejscu, które przedtem znajdowało się pod jego plecami, pokazał się pierwszy skrawek ziemi. Zaskoczony cofnął się i wstał, a wysepka jeszcze się powiększyła. Zafascynowany suchym podłożem, które wyłoniło się samoistnie, jedyny obszedł je kilkakrotnie, a ono od tego obchodzenia się w kółko powiększało. Więc wysepka była na tyle duża, by Stwórca mógł się po niej swobodnie przechadzać. Zatrzymał się i wyciągnął ramiona ku górze. Nad nim rozciągało się bezkresne niebo. Poczuł, jak przyjemnie jest mieć grunt pod nogami i otwarte niebo nad głową. Uśmiechnął się i uśmiechał się coraz szerzej i szerzej.
Aż zaczął się śmiać, a salwy śmiechu szybowały w górę jak złociste kule. Było ich coraz więcej i więcej. Na niebie zbijały się w grupę, tworząc duży, świetlisty obiekt. Tak właśnie powstało słońce. Z radości. Radosny Bóg usiadł i przyglądał się, jak nowonarodzone promyki słońca wędrują po jego nogach. Bawił się z nimi do czasu, kiedy dostrzegł mały ciemny punkt między palcami lewej nogi. To coś wyglądało jak ziarenka, z których zbudowana była wyspa, ale było ciemnobrązowe. Wyjął je i przyjrzał się. Włożył do ust, wydawało się miękkie, wypluł i zakopał. Ziarenko bardzo szybko wypuściło zielony pęd. Rosło i rosło, a łodyga podobna do słupa wypuszczała wciąż nowe gałęzie. Tak wyrosło pierwsze drzewo. Praojciec wszystkich roślin. Stwórcę zachwyciło stwarzanie i na obraz pierwszego drzewa, które nazwał Ojkun, co w pradawnym języku znaczyło żywy słup. Powstało wkrótce wiele drzew, a potem jeszcze więcej pomniejszych roślin. Ale Ojkun było pierwsze. Ono rozmawiało z Bogiem, potrafiło czytać jego myśli. Było pierwszym przyjacielem Boga. Dlatego Bóg pobłogosławił drzewa jako istoty, które znają boski język i odczuwają subtelne fale przeznaczenia. I chociaż przedwieczny bez ustanku tworzył rośliny, zwierzęta, najdziwniejsze twory, góry i lądy, drzewa były mu najbliższe. Drzewa uczynił opiekunami wszystkiego stworzenia. Wszystko to działo się w czasach, kiedy jeszcze nie istniał człowiek. Taka historia. Sama ją oczywiście wymyśliłam, ale ona w bardzo dobry sposób oddaje to, co ja myślę o drzewach. Myślę, że one są naszymi starszymi braćmi. Chciałam Wam pokazać kilka y, książek o drzewach, które mam. Zacznę od tej, bo jest wspaniała. Nazywa się Mityczne drzewa. Mity, wierzenia i legendy, lecznicza moc drzew, odwieczna więź człowieka i drzewa. Jest to książka autorstwa Ursuli Strumpf, Very Zingsen i Andreasa Hasse, wydana przez Amber. Zobaczcie, jak przepiękna jest. To jest tylko tutaj, w środku jest mnóstwo cudownych, naprawdę przepięknych ilustracji i jeszcze więcej opowieści. Jest tutaj, są tu rozdziały poświęcone takim najbardziej znanym gatunkom drzew w Europie.
Są tu opisane ich mity. Oczywiście mamy tu brzozę, mamy cis, mamy dąb i tak dalej. Są też różne najróżniejsze przepisy, jak wykorzystać te drzewa w uzdrawianiu, w takiej medycynie ludowej, ale też są też różne historie, takie bardziej magiczne i niezwykłe, legendarne. Naprawdę ta książka jest wspaniałym prezentem, ale też jest wspaniałym, e, e, wspaniałym nabytkiem dla każdego, kto kocha drzewa, tak jak ja. Można ją godzinami oglądać, e, wgłębiając się w każdą ilustrację, które są naprawdę pięknie, pięknie dobrane, skomponowane, a te historie są piękne, poruszające i mądre. Bardzo ją polecam. To jest pierwsza książka z cyklu Mądre książki o drzewach, pięknie wydane. Druga książka o drzewach, pięknie wydana, którą nabyłam nie tak dawno, nazywa się Na początku było drzewo. I to jest też książka, która ma na szczęście bardzo przyjemny e, format, czyli nie taki jak tamta. E, podtytuł brzmi Magiczne, lecznicze i smakowe właściwości drzew. Proszę bardzo. Wydana na kredowym papierze. Jak widzicie, też piękne ilustracje, wspaniałe po prostu. Bardzo dużo ilustracji. E, potraktowane, e, książka jest tutaj dużo, jakby to powiedzieć, obszerniejsza niż poprzednia publikacja, o której mówiłam. Mamy tutaj takie drzewa jak akacja, brzoza, buk, cis, czeremcha, dąb, głóg, grab, dąb, głóg, grab, jałowiec, jarzębina, jawor, klon, jesion, jodła, kalina, kasztanowiec i jeszcze i wiele, wiele innych, bo jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Myślę, że to jest też wspaniała książka. To jest książka, którą zobaczyłam i zachwyciłam się. Są tutaj też e, duże ilości przepisów, e, jak sporządzić różne e, specyfiki, czy to lecznicze, czy też po prostu smakowe, e, z, no właśnie z owoców różnych drzew, czy też ich kwiatów. Gorąco tą książkę polecam. Kolejna książka, o której chciałam powiedzieć, jest inna, a mianowicie jest to książka etnograficzna, e, która nazywa się Dlaczego drzewa przestały mówić? I to jest książka bardzo znanej e, naukowczyni e, Doroty Simonides. Jest to ludowa wizja świata. Też, jak widzicie, bardzo ładnie wydana. Chociaż tylko okładka jest taka ładna, bo w środku już nie ma, nie ma obrazków. Ale są tutaj różne ludowe wizje, e, jak ludzie postrzegali drzewa, czym drzewa były, e, jak w dawnych czasach w obyczajach ludzkich funkcjonowały drzewa. Bardzo, bardzo ciekawa lektura i gorąco polecam wszystkim miłośnikom drzew. Jest jeszcze jedna książka fantastyczna, nazywa się Drzewo, ale ta książka, może tak, może ona nie jest do końca o drzewach, ale musiałam ją wziąć właśnie ze względu na ten tytuł, a także na to, że jest to w ogóle bardzo wartościowa książka. To jest książka, którą moje dziecko chyba dostało na postrzyżyny, ale nie jestem tego pewna. W każdym razie to jest książka, która była jakby skomponowana, stworzona dla dzieci, tak przypuszczam, czy dla młodzieży, które chciałyby się zapoznać z tradycją słowiańską, bowiem podtytuł tej książki brzmi Mity słowiańskie i inne opowieści. Są tu przepiękne fotografie różnych osób, wielu autorów i opowieści takie, jakby to powiedzieć, mity słowiańskie, fabul-, tak sfabularyzowane, to może niekoniecznie, ale nie, nie umiem znaleźć, znaleźć słowa. One są na, opowiedziane tak, jakby, żeby dzieciaki, żeby młodzi ludzie z naszych czasów mogli, mogły po prostu coś zrozumieć. Więc e, myślę, że jest tutaj wiele ciekawych opowieści, które pewne rzeczy e, nazywają, przywracają im swoje miejsce, uczą. E, dla kogoś, kto jest zainteresowany kulturą słowiańską, kto chciałby się czegoś dowiedzieć też o mitologii, ale w taki bardzo prosty sposób i piękny jednocześnie, to ta książka myślę, myślę, że może być naprawdę atrakcyjna. Polecam ją. Drzewo się nazywa. Choć o drzewach tam akurat niewiele. Kolejna książka o drzewach. No to, jak już mówiłam, moja książka o drzewach. Drzewo opowieści. To jest książka, która, którą napisałam dawno temu w zasadzie po to, żeby uczcić pamięć mojej babci. Ja jestem osobą, która była wychowywana w dzieciństwie do szóstego roku życia przez babcię i dziadka, właściwie przez babcię głównie, szczerze mówiąc, i moje ciocie. I kiedy zmarła moja babcia, no jakby to powiedzieć, mój świat dzieciństwa się zawalił. Miałam też takie poczucie, że wszystko, co kochałam, odeszło i już nigdy nie wróci. I wpadłam na pomysł, aby napisać tę książkę, chociaż ona nie jest oczywiście taka do końca autobiograficzna, raczej jest fantas- fantastyczna w tym sensie, że te postacie są no, w dużej mierze wymyślone i to, co im się zdarza również, ale zależało mi na tym, żeby zachować od zapomnienia pewne rzeczy, które były dla mnie istotne w moim dzieciństwie. I z tej e, tęsknoty za tym, z żalem, jakby z żalu za moją babcią, napisałam Drzewo opowieści. Jak mówię, ta książka już jest niedostępna, także nie szukajcie jej, nie ma sensu. Jak ostatnio po nią sięgnęłam i zaczęłam ją sobie czytać, byłam bardzo rozczarowana i strasznie mi się nie podoba, jak tam piszę, że styl, jakby gdybym mogła tę książkę napisać od nowa, to pewnie bym to zrobiła, ale nie mam już na to ani siły, ani czasu, ani niczego takiego, więc nie zrobię tego. Niemniej to jest też książka o drzewie, o drzewie, które rośnie w alternatywnym świecie, o drzewie, które jest zasilane opowieściami, jednocześnie, które tworzy opowieści, opowieści, które są, można powiedzieć, treścią życia wielu osób. Dlatego, że jakby kiedy zaczniemy myśleć o sobie jako o bohaterze opowieści, to możemy odkryć, że nasze życie jest tak naprawdę niczym innym jak baśnią, jak opowieścią. I skoro sami tworzymy opowieści swoje własne, jesteśmy ich bohaterami, to drzewa także mogą snuć opowieści wielu bohaterów. I to drzewo opowieści, to ono miało w sobie znacznie więcej niż jedną opowieść. Choć jedna opowieść była kluczowa. Ale tego Wam już nie powiem, zostawię sobie to w tajemnicy. Jest jeszcze jedna książka napisana przez Zuzannę Malinowską, zatytułowana Ale drzewa. Nie mogłabym o tym nie powiedzieć. Jest to o tyle istotne, że pani Zuzanna Malinowska, wcale nie ja, choć nazywa się dokładnie tak samo, e, stworzyła przepiękny projekt o drzewach. Myślę, że on jest do młodych czytelników. Zaraz Wam pokażę, bo tu są wspaniałe ilustracje. Pani Zuzanna jest artystką, skończyła Akademię Sztuk Pięknych. Opisuje najbardziej znane gatunki występujące w Polsce. Pisze też w ogóle więcej o drzewach i o lasach. Cała ta książka jest, myślę, jej jakąś pracą dyplomową, być może, może się mylę, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i z punktu widzenia edu- edukacyjnego znakomita. Książkę Ale drzewa pani Zuzanny Malinowskiej wydało wydawnictwo Wytwórnia. Myślę, że to jest taka książka, z którą młody poszukiwacz przygód i młody dendrolog, przyszły być może, mógłby chodzić do lasu. Ona ma tutaj też takie strony, gdzie można samemu prowadzić notatki. Myślę, że ona jest właśnie po to, żeby zabierać ją ze sobą i poszukiwać odpowiedzi w tej książce, ale też w lesie, być może też samym sobie. W każdym razie jest to bardzo świetna książka i gorąco polecam miłośnikom drzew oczywiście. I jest jeszcze kilka książek. Książka, od której, jak to mówią, powinnam była zacząć. Sekretne życie drzew. Któż z nas tego nie czytał, prawda? Ta książka była dla mnie przełomowa w pewien sposób, chociaż jak mówię, od dziecka, od właściwie wczesnej młodości, e, uwielbiałam drzewa, miałam z nimi kontakt, miałam swoje ukochane drzewa, zaprzyjaźnione drzewa, drzewa, które miały swoje imiona, do dziś mają, <laughs> z którymi się spotykam, jak z przyjaciółmi. E, wchodząc do lasu, kłaniam się lasowi i okazuję mu szacunek. Zawsze się z nim witam i żegnam się, kiedy wychodzę. Myślę, że wtedy zachowuję się jak gość, który wchodzi do czyjegoś domu, że to jest bardzo dobry, szlachetny zwyczaj. Wracając do tej książki, Sekretne życie drzew Petera Wohllebena, on jeszcze jest, był autorem wielu książek takich właśnie Związane ze świadomością ekologiczną, ale też autor jest leśnikiem od, z dużym doświadczeniem. Opisuje rzeczy, o których właściwie nie wiedzieliśmy. Ci, którzy nie czytaliście tej książki, bardzo gorąco polecam. Jest to książka, która mówi o tym, że drzewa czują. Że drzewa czują, że reagują, że mają swój, można powiedzieć, specjalny system nerwowy poprzez korzenie i poprzez całą ich, jakby to powiedzieć, sieć, które ze sobą są w jakichś więzach, więzach społecznych. O tym wszystkim mówi ta książka. Książka człowieka, który całe dziesiątki lat swojego życia spędził wśród drzew, który je obserwował, który je badał, który prowadził jakieś naukowe, no takie badania naukowe, tak? I które miały jakieś wyniki. Także to wszystko jest poparte jakby rzetelną wiedzą, nie czyjąś fantazją. Bo można powiedzieć, że no tak, jest wiele osób, które chodzi do lasu, rozmawia z drzewami i wyciąga z tego, powiedziałabym sobie, mm, bardzo subiektywne wnioski. Pan Peter Wohlleben jest, powiedzmy sobie, podparty naukowymi badaniami. I to, co tam pisze, jest naprawdę rewolucyjne. Osobiście uważam, że ta książka powinna być lekturą obowiązkową w szkole. Dlatego, żeby młodzież czy dzieci nauczyły się szacunku do drzew. Dlatego, że jeżeli nie będziemy ich szanować, to tak naprawdę sami sobie strzelamy w stopę, że tak powiem, tak? Drzewa są tak samo istotne dla ekosystemów, dla w ogóle natury, jak, jak nie wiem, jak gleba, jak woda. Są jej istotną częścią, zwłaszcza w naszej strefie klimatycznej, gdzie tak naprawdę te drzewa, e, powiedziałabym, są jednym z fundamentów naszego bezpieczeństwa także. I na przykład w Skandynawii taki sposób myślenia jest bardzo popularny, taka świadomość. U nas to jest gdzieś zupełnie jakby w dziewiętnastym wieku, mam wrażenie. Oczywiście są osoby, które są tego świadome i które są prekursorami takiego myślenia, ale no nie jest ich zbyt wiele, tak? Bardzo gorąco Wam tę książkę polecam. Jest jeszcze książka, którą znam z czasów młodości, a mianowicie Gawędy o drzewach pani Marii Ziółkowskiej. Nie wiem, czy ją czytaliście jako dzieci. Ona tak pięknie opisuje te drzewa, bo tutaj jest jakby przemycona wiedza połączona z jakąś taką miłością do drzew. Jednocześnie w taki sposób przystępny, który sprawia, że ktoś młody, no nie wiem, nawet trzynasto-czternastoletni, może to przeczytać i zrozumieć.
Jest w tym e, coś z serca i coś z głowy. Bardzo, bardzo polecam tę książeczkę. Ona jest już troszeczkę taka passé, w tym sensie, że nie jest tak pięknie wydana, bo, bo oczywiście wydana była dawno temu. Mój, mój egzemplarz pochodzi z osiemdziesiątego trzeciego roku. Miałam wtedy czternaście lat, także właśnie to, to jest z, z takiego okresu moja książka o drzewach. Ale ja właśnie wiedzę czerpałam właśnie z takich książek, bo wtedy nie było zbyt wiele literatury ekologicznej dla młodzieży, tak myślę. Jest jeszcze, mam jeszcze dwie książki o drzewach, które napisała Weronika Dąbrowska. Jedna z nich nazywa się Rozmowy z drzewami i druga nazywa się Rozmowy z drzewami. To jest pierwsza część, Rozmowy z drzewami przewodnik, a to jest część Mądrość drzew. Pani Weronika prowadziła, nawet chyba nadal prowadzi taką stronę na Facebooku i blog e, zatytułowany Szepcząca z drzewami. E, lubiłam czytać jej wpisy o drzewach, e, ponieważ ona właśnie wchodziła w taki bardzo dobry, intymny, można powiedzieć subiektywny, ale czy jest jakiś inny e, kontakt z drzewami e, i w taki szczególny, bardzo delikatny sposób e, mówiła o tym, co czuje i jakie ma wrażenia dotyczące energii danych drzew. Są to rzeczy, jak mówię, bardzo subtelne, bardzo subiektywne, można w to nie wierzyć. I mnie to przekonuje. Ja lubiłam czytać te wpisy pani Weroniki i kiedy ona wydała te książki, z radością je zakupiłam i powiem Wam, że nie żałuję. Bo ona pisze też o takim uzdrawiającym działaniu drzew. I nie chcę tutaj propagować żadnego New Age'u, bo jakby nie jestem jego entuzjastką, ale ja sama wielokrotnie doświadczyłam, że będąc w stresie, idąc i siadając pod drzewem, zwłaszcza starym drzewem, czasem czuję, jakby ten stres ze mnie schodził. Jakby to drzewo, nie wiem, czy poprzez swoją energię, czy poprzez jakieś inne nadzwyczajne właściwości, pomagało mi oczyścić się, dostroić do takiej mojej harmonijnej energii, właśnie do, do takiej harmonii we mnie. Myślę, że drzewa, myślę, że może tak, wiele osób, które tutaj przychodzą na ten kanał, mają też takie doświadczenia z drzewami. Ja na przykład jestem osobą, która ogromnie lubi las i las należy też do takich rzeczy, bez których nie chciałabym żyć, tak? Książki też do nich należą, ale las również. Nie mogę sobie wyobrazić, że mogłabym egzystować w jakimś kraju, w którym w ogóle nie ma lasu. Nawet jeśli byłyby najpiękniejsze plaże na świecie. Po prostu las jest mi koniecznie potrzebny do życia i drzewa.
Nie będę tego odcinka przedłużać. Myślę, że pokazałam Wam trochę bardzo ciekawych książek o drzewach. Napiszcie mi, jakie Wy znacie książki o drzewach, jakie lubicie. A może nie znacie za dużo książek o drzewach. Może drzewa są dla Was dopiero nowo odkrywanym lądem. Zapraszam Was więc do lasu, do parków. Przyjrzyjcie się drzewom, porozmawiajcie z nimi albo po prostu dotknijcie się. I poczujmy coś. Poczujcie coś i czytajmy. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia.